Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś otworzymy najnowszą grę Cyberpunk 2077. Jest to wersja kolekcjonerska, tak jak widać na PlayStation 4 i powiem Wam, jest przeogromna, wielkie pudło, ledwo mieści się w kadrze. A więc zaczynajmy. Całość jest zapakowana w taki wielki karton. Tu mamy logo. Całość jest wydana przez firmę CD Projekt Red, polska firma. Tutaj mamy logotypy. Boki prezentują się tak. Tył to jest wizualizacja, co znajduje się w środku, czyli naklejki, steelbook, figurka i różne fajne gadżety związane z samą serią Cyberpunk. No i zdejmijmy sobie obwolutę i zobaczmy, jak to się prezentuje w środku. Wersję kolekcjonerską kupiłem w oficjalnym sklepie CD Projekt i cena to 750 zł. I zobaczmy, czy było warto. Otwórzmy sobie. Całość jest zapakowana w taki gustowny karton, przypominający metalową skrzynię, taką nowoczesną. I całość jest podzielona na dwa takie segmenty. Tutaj mamy gadżety związane z grą, a tu jest figurka. Zacznijmy od gadżetów. Gry, steelbooka i co tam jeszcze się znajduje. Całość jest zapakowany w taki fajny, wielki karton. Tu mamy oczywiście logo Cyberpunka. Tutaj mamy takie rączkę do wyciągnięcia i przenoszenia. I otwórzmy sobie. Całość otwiera się tak z boku i wygląda tak. Tu mamy steelbook, te gadżety kolekcjonerskie oraz oczywiście artbook i te inne rzeczy. I tu mamy samą grę i zobaczmy, jak to się prezentuje. Może zacznijmy od tej strony, czyli od artbooka. Artbook jest taki duży, fajnie wydany, w twardej oprawie i całość ma, zobaczmy sobie, 216 stron. Naprawdę jest fajnie wykonany na kredowym papierze, szczegółowy. Oj, naprawdę będzie co czytać i popatrzeć, zapoznać się przed grą. Jest naprawdę fajnie wydany. Robi kolosalne, kolosalne wrażenie. Przepraszam, <laughs> ale język mi się łamie, bo jestem podekscytowany tą wersją i samą grą oraz gadżetami, ale naprawdę prezentują się bardzo fajnie. To będzie pierwsza rzecz. Kolejną rzeczą jest steelbook. I steelbook prezentuje się tak. To jest pierwsza strona, tu mamy logo gry i tu tył. W środku mamy oczywiście logo Cyberpunka, miejsce na dwie płyty i całość po rozłożeniu prezentuje się tak. Naprawdę fajnie wykonany, robi wrażenie. Kolejną rzeczą jest oczywiście, są te takie cztery pudełeczka. Tutaj mamy logotypy, co to jest. Pierwszy prezentuje się tak. Kolejny tak. Jest naprawdę wszystko bardzo fajnie spasowane, popakowane. Powiem wow, całość wykonanie tego. I tutaj mamy kolejne, czwarte. Może zacznijmy od początku. Pierwsze to są naklejki. I te naklejki prezentują się tak. O. Kolejne tak. Jest ich naprawdę spora ilość. Fajnie wykonane. Pewnie gdzieś nakleję. Fajne, fajne. Kolejne pudełeczko to są naszywki. Wszystko jest fajne, tak wysuwane. I naszywki są 3. Wszystko jest fajnie spakowane, zabezpieczone.
Naszywki prezentują się tak. Samuraja naszywka, taka naszyweczka i Night City naszywka. Wszystko ładnie wykonane, obszyte, profesjonalna robota. Kolejny box to przypinki i one prezentują się tak. Pierwsza przypinka wygląda tak. Kolejna to jest przypinka reklamująca jakąś firmę produkującą broń. I całość naprawdę jest fajnie zapakowana w takie miękkie opakowanie w środku, żeby się nie uszkodziło, ale naprawdę jest super. I ostatnia taki boksik to jest bryloczek do kluczy. Jest to taki samochodzik, wszystko metalowe, oj ciężkie. Tu nawet koła się ruszają, naprawdę wygląda super. I kolejną jeszcze rzeczą, którą to mamy dowody rzeczowe. I jest to taki poradnik do gry. Wszystko po polsku, fajnie zapakowane. Naprawdę ktoś nad tym pomyślał, żeby to fajnie zapakować i zrobić. Powiem wielkie brawa. I całość prezentuje się tak. I tu mamy poradnik do gry, też wszystko po polsku, fajnie zrobione. Będzie też co poczytać, zapoznać się. Fajne sprawy. I tutaj druga część prezentacji. Tu są wszystkie podpisy ludzi, którzy pracowali nad grą Cyberpunk 2077. To jest takie jakby plastikowe zabezpieczenie, a tu mamy samą grę. Tutaj musimy przeciąć. O, pyk. I tutaj mamy schowaną grę. Gra jest oczywiście na PS4 i prezentuje się właśnie tak.
I otwórzmy sobie grę. Tu mam taką obwolutę, ściągamy ją. I tutaj mamy, o, jeszcze dodatkowe rzeczy. Tu mamy pocztówki z gry zabezpieczone. Nie chcę tego uszkodzić. Paska. Są trzy. Pierwsza prezentuje się tak. Kolejna tak. I następna tak. Tutaj mamy mapę świata, na której będzie rozgrywana gra. I ona prezentuje się tak. Jest naprawdę tych rzeczy. Tutaj mamy kompendium wiedzy i oczywiście samą grę. I gra jest na dwóch płytach. Płyta instalacyjna i płyta do gry. I tak to by wyglądało. Całość. I może teraz przejdźmy do dania głównego, czyli figurki. Tu sobie odłożymy to i mamy jeszcze samą figurkę. Figurka jest zapakowana w taki karton biały, zabezpieczający. Tutaj mamy logo Cyberpunka. I otwórzmy sobie to. Zobaczmy.
I ciach. Tak cała figurka jest spakowana, zabezpieczona. Składa się figurka z trzech części. To już świadczy, że jak już figurki są rozkładane na części, to są konkretnie zrobione. Profesjonalna robota. I zobaczmy, jak to się prezentuje. Pierwszą rzeczą jest podstawa, która prezentuje się tak. Kolejną rzeczą jest nasz główny bohater, tak zwany V, i on prezentuje się tak. Naprawdę bardzo fajnie to jest wszystko zrobione, szczegółowo, detale są super. I oczywiście ostatnią rzeczą, trzecią, jest motocykl, główny pojazd naszego protagonisty. Wszystko jest naprawdę fajnie zrobione, ciężkie, solidne, bardzo szczegółowe, z bardzo fajnego materiału. I tutaj mamy <clears throat> motor prezentuje się tak, naprawdę bardzo fajny, super to wygląda. I tutaj mamy takie wejścia i wszystko montujemy. I całość prezentuje się tak. Powiem tak. Wow, jest to bardzo fajnie zrobione. Mega kozak. I zobaczcie sobie, jak to się wszystko prezentuje. Naprawdę przekozacka figurka, super malowana, super szczegółowa. Detale robią robotę. Twarz jest, to jest figurka tak zwana jakby stop klatka zatrzymana z gry. Naprawdę, oj, robi robotę. Chyba jedna z najlepszych figurek, jakie widziałem. Świetna jest, naprawdę świetna. I to by było na tyle. Jest nam przebogata naprawdę edycja kolekcjonerska. Było, powiem, warto. Te wszystkie elementy są bardzo fajnie zrobione, wykonane, super odwzorowane. Powiem, wow, było warto.
Dzięki za oglądanie, zapraszam do lajkowania, subowania. Dzięki temu mój kanał będzie się rozrastał. A ja idę instalować grę, pobierać patcha i do usłyszenia. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam. Cześć.